Jak zrobić skakanie i poruszanie duszka za pomocą fizyki w Penguin Mod? Dodaj rozszerzenie Physics, kiedy kliknięto niebieską flagę zakładki Physics, ustaw pozycję na 0, włącz fizykę dla tego duszka, a teraz weź ten blok i poustawiaj tak jak ja. Co one robią? Sprawiają, że duszek nie może wyjść poza granicę mapy. I teraz zawsze jeśli spacja naciśnięta, porusz duszka za pomocą siły i ją trochę zmniejsz i czekaj 0,1 sekundy. I nie działa. Dlaczego? Kiedy kliknięto zawsze Step Simulation. Co robi? Domyśl się. A teraz poruszanie. Kiedy kliknięto zawsze, jeśli klawisz D naciśnięty, porusz duszka za pomocą siły w kierunku prawo, skopiuj, ustaw klawisz na A i zmień kierunek na przeciwny. Zmniej prędkość, ustaw kierunek na 90. Tak wiem, że duszek o nie, nie działa, bo duszek wychodzi za granicę mapy. Witaj w pracy programisty. Po prostu zamień te bloki i już działa. Dlaczego? Nie wiem, ale ważne, że działa. Elo.